Mówię, że na shortcuta nigdy nie jest za późno, jest to istna prawda. Witam Was, jestem J, kolejny odcinek WWE NXT Shortcut, tym razem z dnia 8 lutego już 2022 roku. Przed oglądaniem nie będę już zbytnio przedłużać, zostawcie tylko tą łapeczkę, napiszcie komentarz, zostawcie subika i przechodzimy do gali. Zaczęliśmy od pojedynku Creed Brothers kontra Grizzled Young Veterans, no i otworzyliśmy tygodniówkę półfinałowym pojedynkiem tag teamowym, a zarazem brawlem przed walką, który pozwolił GYV zdobyć niewielką przewagę tym, że Brutus miał uszkodzoną szyję po rzucie na ring post. Walka wyrównana, w pierwszej połowie przeważali GYV, ale po zmianie z Juliusem mocno się to zmieniło i Creedzi wrócili na właściwy tor, gdzie po kilku minutach Julius wykonał suplexa, a Brutus zakończył walkę clothesline'em i tak oto panowie są w finale. Następnie Tiffany Stratton kontra Wendy Choo. No walka była dla mnie oczywistą kolejną wygraną dla Wendy, ale tutaj było mocne zaskoczenie, bo mimo dominacji i dobrego kontrowania wszystkich akcji Wendy przegrała. Po prostu Tiffany skontrowała ją w narożniku i od razu wygrała po splashu. No ciekawie puszują te zawodniczki w NXT, a tymczasem Pete Dunne kontra Draco Anthony. Tutaj akurat szybka walka, w skrócie to Dunne połamał Draco palce i wygrał, jednak nie bez przeszkód, bo pojawiła się jedna, a mianowicie Tony D'Angelo z łomem, z którym próbował zainterweniować w walkę, a na szczęście Pete nie dał się tak łatwo rozproszyć i wykonał kończące Bitter End, by wygrać walkę, po której Tony zaczął go dusić przy linach, jednak był na tyle nieuważny, że Dunne wziął jego rękę i wyłamał mu palce, po czym wyjął spod ringu wszystkie rzeczy i zaproponował zmianę zasad ich walki na Weapons in Steel Cage Match, na co Tony się zgodził, nie mógł się już doczekać, a tymczasem LA Knight kontra Sanga. No i tutaj walka o to, czy LA Knight będzie mieć walkę z Wallerem i walka poszła no idealnie tak jak się spodziewałem, czyli przez całą walkę Grayson próbował zainterweniować, jednak LA Knight i tak wygrał po neckbreakerze, po którym Grayson miał brawl z Knightem, który oczywiście Knight wygrał i tak jak każdy się spodziewał, za tydzień zobaczymy walkę obu panów. I teraz gwiazda tej tygodniówki, czyli podpisanie kontraktu przez Santosa o walkę o pas. No to był sobie Santos, wyszedł Bron i powiedział, żeby od razu wywalić stół i się bić, jednak Dolph fucking Ziggler powiedział, że on chce walkę o pas i wtedy wbił Ciampa, wziął Zigglera, zaczął się brawl, potem Lega dorzucił Breakera na stół i tyle z tego było, ja nic nie rozumiem, wy też, więc przejdźmy dalej. Sarray pokonała Dakotę Kai. Tak, jak to zobaczyłem, też miałem takie co? No ale to jest WWE, robimy pusha po to, by go zniszczyć, co nie? Nie będę w ogóle pojedynku opisywać, ale możemy robić zakłady, że Dakota albo zacznie podszywać się pod Alexę, albo zostanie zwolniona. Następnie kilka segmentów, które i tak nikogo nie obchodzą, no i w końcu co-main event, czyli MSK kontra Malik Blade i Edris Enofe i tutaj kompletnie szczerze jestem zwyczajnie zawiedziony. Spodziewałem się jakiejś wykańczającej walki, gdzie Malik z Endrisem w końcu coś osiągają, a dostałem odgrzewany sprzed roku kotlet, gdzie MSK po raz tysięczny wykonują swoją akcję teamową z popchniętym saltem i wygrywają półfinał. No gorzej już być nie może, prawda? Bo przecież MSK nie wygrają drugi rok z rzędu finału.
Prawda? No tak. Main event, przed którym było kolejne milion segmentów, czyli Mandy Rose kontra Kylie Rae w meczu o NXT Women's Championship. Walka była ok, ale bardzo fajne zakończenie, bo mimo tego, że walka skończyła się tym, że Jacy rozproszyła sędzię, by Gigi mogła zrzucić Kylie z trzeciej liny, po czym Mandy wykonała running knee i zachowała tytuł, brzmi dość pesymistycznie, tym bardziej, że po walce Gigi przyniosła kij baseballowy i wszyscy mieli zaatakować Kylie, gdy nagle optymizmu dodała Io Shirai, która pomogła Kylie, co tworzy fajną podbudowę do jakiejś tag teamowej walki czy coś, więc nawet niezłe zakończenie. No i tygodniówkę oceniam jako tak, że mogło być lepiej, ale były gorsze, więc dziękuję Wam za oglądanie. No taki późny shortcutcik o 3 w nocy. Zostawcie subika, łapkę w górę i w ogóle. Widzimy się na omówieniu Vegansday. Czy będę oglądać na żywo? Nie wiem, zobaczymy. No i co? Widzimy się za tydzień. Mówił do Was Jay. Pa, pa.